Człowiek myśli, że jak zamieni pasję w pracę, to tak jakby już nigdy nie musiał pracować. Problem, hej, jesteście ze mną? Problem jest taki, że musimy wyróżnić dwa rodzaje pasji. Pasję hedonistyczną i pasję twórczą. I one działają na innych zasadach. Moja pasja to moja praca od ponad dziesięciu lat. A to jest, co mam do powiedzenia.
Co mnie pan kamerujesz? Kiedy ja jeno w ciebie obiektyw wchędożony zmierzam.
Dwie pasje formowały moje życie w okresie, w którym najbardziej się ono formuje. Pasja do podróży i pasja do robienia filmów, tworzenia filmów. Szły one wtedy w parze, równorzędnie, a że nie potrafiłem jeszcze rozróżnić ich charakteru, nieomal wpędziły mnie w życie, którego tak naprawdę nie chciałem. Bo widzicie, moje pasje do podróży i filmowania były idealnymi przykładami odpowiednio pasji hedonistycznej i pasji twórczej. Wielu osobom wydaje się, że podróżowanie jako praca to spełnienie marzeń. I ja też tak myślałem. Do czasu, jak sam zacząłem sporo podróżować zawodowo. Zaczęło się od nagrody za podróżniczy blog roku w dwa tysiące czternastym, po czym dostałem pracę w National Geographic. Jeździłem z nimi w góry, w góry latem, polskie góry. Miałem zlecenia w rosyjskim Kaukazie, Bułgarii, Maroko czy nawet na arktycznej wyspie Spitsbergen. Zacząłem tworzyć odcinki do telewizji dla Travel Channel, tworzyłem oprawy na festiwale podróżnicze. Zostałem podróżniczą twarzą reklamy banku. I zanim się obejrzałem, miałem już trzydzieści lat i byłem utytułany po pachy w podróżniczym światku. Fajnie. Tylko że zdałem sobie sprawę, że podróżowanie to była moja hedonistyczna pasja. Chciałem to robić dla siebie, dla własnej przyjemności, na własnych warunkach, a nie dyktowanych przez klienta czy algorytmy social mediów i bez presji związanej z zarabianiem. Podróże to była moja sfera sacrum. Namaste.
Podjąłem wtedy decyzję, że przekierowuję swoje życie. Nie przyjąłem etatu w Travel Channel, przestałem brać zlecenia wyjazdowe, a na YouTubie zacząłem tę serię, niezwiązaną już z filmami podróżniczymi. To było pięć lat temu. I nadal ona trwa dzięki patronom, więc jeśli znajdujesz tę serię wartościową, to rozważ wsparcie mnie właśnie na Patreonie. Tworzę tam dla was ręcznie robione broszury. Spójrzcie, jakie piękne. Robię live'y z kulisami produkcji. Możecie też zapisać się na darmowym poziomie, jeśli chcecie śledzić, co tam się dzieje. Link w opisie. Dobra, cała ta zmiana była oparta na mojej drugiej pasji, pasji twórczej. Podróże zostawiłem dla siebie, ale film to było moje rzemiosło, które mogłem i chciałem zamienić w pracę. Różnica pomiędzy tymi dwoma rodzajami pasji jest taka, że pasja twórcza to twój dar dla innych, twoje rzemiosło. Robisz to, bo jest to komuś potrzebne, bierzesz za to pieniądze i godzisz się, że rządzi się to prawami kapitalizmu. I może się zdarzyć, że podróże będą czyjąś pasją twórczą. Taki Anthony Bourdain na przykład kochał podróże, ale właśnie poświęcił je dla widzów. To była ciężka praca. Robił to, żeby nas inspirować, pokazywać świat. Nie robił tego sam dla siebie. Był to jego dar. Mogło być lepiej. W pracę powinniśmy zamieniać tylko te pasje, które chcemy oddać światu. A pasje hedonistyczne zostawmy dla siebie, bo tylko je sobie zepsujemy, a i tak najprawdopodobniej dużo nie zarobimy. Zanim opowiemy sobie, jak zamienić pasję w pracę, opowiedzmy sobie, jak znaleźć pasję, czy to hedonistyczną, czy twórczą. W przypadku pasji hedonistycznej sprawa jest prosta, ale nie jest łatwa. Musimy wsłuchać się w siebie samych. Człowiek nie może zdecydować, co będzie lubić, a czego nie lubić. To leży w jego naturze.
To nie zdjęcie. To jest film do tej Bajki, nie?
O niektórych pasjach wiemy, bo zostały nam już z dzieciństwa,
No, jak, jak do telewizora to się mieści bajka do, do zdjęcia, nie?
ale często, żeby dowiedzieć się, co kochamy robić, musimy próbować rzeczy. Niektóre nie istniały w naszym dzieciństwie, albo my się zmieniliśmy. Przez pierwsze dwadzieścia pięć lat życia surfing praktycznie dla mnie nie istniał. Ale będąc w Meksyku spróbowałem, potem dowiedziałem się, że u nas na Bałtyku też da się surfować i nagle mam nową pasję. Siedem lat już i nadal trwa. Może się zdarzyć, że nie jesteście typem, który oddaje się długoterminowo jednej pasji. Są i tacy. Weźmy moją mamę. Nie ma takiego swojego konkretnego zajęcia, ale jak na przykład jedzie do Egiptu, to zgłębia się w historię, czyta książki z akcją dziejącą się w tym kraju, ogląda mapy, pasjonuje się tym, co akurat robi. Przechodzi z pasją przez życie. Też pięknie. Jedno, co tu mogę dodać, to żeby nie dać się zwieść. Ludzie mają tendencję do mylenia tego, co naprawdę chcą od życia, z tym, co wydaje im się, że potrzebują. Mam tu ładny cytat.
When needs become your nomenclature, you can never be sure which desires are authentic and which are not. If you make it seem as if you need what you want, how could you know what you love enough to bring into existence?
Najczęściej będzie się to wiązało z prestiżem albo z pieniędzmi. Jeśli chodzi o to, jak znaleźć pasję twórczą, to przejdźmy do rozdziału trzeciego, jak zamienić pasję w pracę, bo to się ściśle z tym łączy. Musimy się tu rozejść na dwie ścieżki, nazwę je ścieżką naturalną oraz ścieżką biegłości.
Au naturel.
Mastery.
Na ścieżce naturalnej, tak jak w przypadku pasji hedonistycznej, jakaś pasja naturalnie się w tobie rozwinęła na przestrzeni życia i czujesz, że chciałbyś ją oddać światu, niekoniecznie zachować w sferze sakrum. U mnie to był film. Okej, jeśli chcesz w to iść, musisz sobie zadać pytania. Pierwsze, czy ludzie mi za to zapłacą? I tutaj nie gdybamy. Od razu sprawdzamy to w rzeczywistości. U mnie było tak, że kończyłem jeszcze magisterkę z budownictwa, ale już kilku klientów samych się do mnie zgłosiło, że chcą film. Był to dla mnie sygnał, zielone światło. Usłyszałem kiedyś, że gdy zamieniamy pasję w pracę, takie zielone światła powinniśmy dostawać przynajmniej raz na dwa miesiące. Wtedy wszechświat nam mówi, że jesteśmy na dobrej ścieżce.
Pytanie drugie. Czy jest w tym przyszłość? Nie chcemy ładować się w branżę, która się właśnie zwija. Mój ojciec prowadził analogowy zakład fotograficzny w czasie, gdy pojawiła się fotografia cyfrowa. Średnio. U mnie z filmem było tak, że zrobiłem zakład z przyszłością. Na początku swojej ścieżki często bywałem na planach reklamowych, gdzie robiłem kulisy produkcji i zwróciłem uwagę na to, jak rozdmuchana jest ta branża w stosunku do technologii, jaka właśnie się pojawiała. Zwykły człowiek zaczynał mieć dostęp do lustrzanek cyfrowych, które nagrywały w cztery K, komputerów, które mogły edytować ten materiał, taniego profesjonalnego oświetlenia. Wszystko też przenosiło się w mniejsze formy z telewizji do internetu. Założyłem, że za kilka lat będę mógł samemu robić produkcje, do których teraz werbowało się kilkadziesiąt osób. Ten zakład się opłacił. Pytanie trzecie. Czy się rozwijam? Nawet jak wybierzemy rozwijającą się branżę, nasz świat zmienia się tak szybko, że pewnie będziemy musieli się kilka razy w życiu przebranżowić. Kto by się kilka lat temu spodziewał, że sztuczna inteligencja będzie generować obrazki lepsze niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzkości? Uuu. Upewnijmy się więc, że cały czas się uczymy. Zdobywamy nowe umiejętności. W przypadku filmu będzie to na przykład umiejętność opowiadania historii. Prowadzę też ze znajomymi filmowcami kurs filmowy, więc umiejętność uczenia. Jeśli chcielibyście się od nas uczyć filmu, to zapraszam. Zdarza mi się też występować publicznie. Trzeba ogarnąć stronę biznesową swojej działalności, marketing, klientów. Warto też wnikać w powiązane rzeczy, tworzenie muzyki, nowe technologie, V R i tak dalej. Po co to wszystko? Ponieważ zamierzamy związać naszą pasję z zarabianiem pieniędzy, włożyć ją w sferę profanu. I jeśli okaże się, że nie zarabiamy wystarczających pieniędzy, będziemy coraz bardziej sfrustrowani i obrzydzimy sobie naszą pasję, a i tak będziemy musieli szukać zarobku gdzie indziej. Musimy się upewnić, że nie obetniemy sobie ucha. No dobrze, ścieżka biegłości.
Mastery.
Jeśli nie masz jakiejś pasji, która naturalnie się wykształciła na przestrzeni twojego życia, ale nadal chciałbyś mieć pasję jako pracę, musisz podążać ścieżką biegłości. I stety, niestety, będziesz musiał włożyć w to pracę. Mówiliśmy chwilę wcześniej o pasji naturalnej, ale tak naprawdę był to skrót myślowy.
Au naturel.
Nie można mieć w genach pasji do na przykład filmu. Sam film istnieje niewiele ponad sto lat. Nie, taka pasja wygląda na naturalną, ponieważ wykształciła się w okresie dzieciństwa. W okresie, w którym mało co przypomina pracę, a wszystko wydaje się zabawą.
Ale ta praca była tam włożona. Pod przykrywką zabawy uczyliśmy się czegoś. I ta praca jest tu kluczem. W moim doświadczeniu pasja twórcza pojawia się wtedy, kiedy osiągamy w czymś biegłość. Kiedy wchodzimy na wyższy poziom i zaczynamy dostrzegać misterną złożoność naszych aktywności. Gdy zdobywamy w czymś doświadczenie, zaczynamy widzieć, jakie w danej dziedzinie otwierają się przed nami możliwości. Podoba mi się porównanie do fraktala, że im bardziej go poznajemy, tym więcej szczegółów widzimy głębiej. I ten fakt nas wyzwala. Nie musimy w kwestii pasji być zdani na los. Możemy sami ją sobie wypracować. Jaki jest przepis na pracę, która stanie się naszą pasją? Wybieramy zajęcie, które jest przydatne społeczeństwu, czyli takie, za które ludzie są gotów zapłacić. Musimy mieć też do niego przynajmniej średnie predyspozycje, żeby nie walczyć z wiatrakami wbrew swojej naturze. Oraz powinno być dla nas ponadprzeciętnie interesujące, tak żeby zostać z tym z chęcią na dłużej. A następnie wkładamy w to pracę. Gdy staniemy się w tym biegli, gdy zaczniemy doceniać, jaką ścieżkę przeszliśmy, gdy dostrzeżemy głębię naszej pracy, zdamy sobie sprawę, że o to w tej pasji właśnie chodziło. Bo tak jak pasja hedonistyczna służy wytchnieniu, tak pasja twórcza napędzana jest satysfakcją.